Siema, dzisiaj jesteśmy tutaj na Hellcase, skrzynię urządzeń sobie tutaj pootwieramy, bo jeszcze ich nie testowaliśmy. USP Case, AWP Stash, AWP Case, AK-47 Case, Agent i M4 Case. Także takie skrzyneczki dzisiaj sobie pootwieramy. Nie są też to jakoś turbo drogie, więc troszkę ich wyjdzie. Oczywiście strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to pamiętaj, że możesz sobie wejść na stronkę, pierwszy link w opisie, albo jak już na stronie będziesz, no to możesz sobie wpisać kod promocyjny Svert, masz z nim 10% więcej przy doładowaniu i balans na otworzenie jakiejś tutaj darmowej skrzynki na start. Trochę mnie rozkłada, więc mogę mieć głos taki trochę inny. Dobra, USP Case. $1.50 za jedną, najlepszy drop, Monster Mashup 130. Kurde, trochę tych Dark Waterów też powpadało. Także sobie potwierajmy i sprawdźmy, co tutaj takiego się dzieje. Jakieś, nie, same gówna, chyba że ten Desert Tactical coś kosztuje. No jednak nie. Nawet nie wiedziałem o istnieniu takiego skina. Dobra, jeszcze raz. Ja do skrzyni broni nigdy nie byłem przekonany, więc też za dużo nie oczekuję, ale miło by było coś zobaczyć takiego mocniejszego. 6 dolarków StatTrak Cyrexik, spoko. Troszeczkę tutaj wyratowało. Także dobra, zostawiamy to. AWP Stash. Ciekawe, czym się różnią te dwie oprócz ceną. Aha, i ktoś dropnął ze skrzynki za 3 dolary, kurde, AWP Grafit za 500 dolków. I Wildfire'a. O kurwa, ty, to ta skrzynka. No. Dawaj to. Niech leci. O! No noir, ty. No co za ty? Ona za 3 dolary jest? 32, proszę bardzo. Dziesięciokrotny profit. Zajebiście. Podoba mi się to AWP Stash. Jeszcze raz chcę. No i boom? O, boom to już by się chciało chyba. To już za dużo. Ale dawaj, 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 dawaj. Favor Dream. Ej, ta skrzynka potrafi coś tutaj rzeczywiście zapodać. Takie luźne 30 dolków. Już drugi raz nam wypadło. I trzeci raz chyba, bo Bill też troszeczkę kosztuje.
43. Ej, dobra, AWP Stash, zajebista skrzynka. Podoba mi się, będę do niej wracał. Zobaczymy AWP Case. No tutaj aż tak dropów takich mocnych nie ma, mimo że jest droższa, ale tutaj są odłamki na nasze bronie. 5. Zobaczymy, no bo jest droższa, a największe dropy są gorsze. Chyba że może na niej jest jakaś większa szansa? Nie. 13 dolków. Dawaj, kolejne 5. No nie wiem, o co tu chodzi. Czemu ona jest droższa, strasznie, strasznie jest słabsza. Dam jej jeszcze jedną ostatnią szansę, żeby się tutaj pokazać lepiej. A i go nie wykorzystała. Desert Hydra się czaiła. O, ale chociaż ten odłamek dostałem z Electric Hive'a. Spoko. AK-47 Case. Chyba ją na bitwę kiedyś wrzucałem. Uuu, tutaj te plus 4 blue sporty w topce są. Wulkany, akwamariny. No i Svert do topki chce wejść. Orbi... Nie, nie bez orbita. Kurde, chujnia. Tak wszystko blisko było z takich fajniejszych skinów. No ale się poprzewracało na te gówniane. Znaczy, przepraszam, jakie gówniane safari mesh, to przecież najlepszy skin do kacha. O kurwa. I ostatnie. No, Predator, dobra. Predator chyba kosztował troszkę. O, odłamek Neonoira. $80 to kosztuje Predator? I co jest? Dobra, tego się nie spodziewałem akurat. No to $80 to już jest spoko. Z 5. Zajebiście. No i agenciki. Ej, kurwa, tak się ciężko nagrywa z tą chorobą. Mam tak nos zawalony. Ale damy radę, damy radę. Dla widza odcinek musi wlecieć. Dobra. Nie znam cen agentów. Wiem tyle, że ten z kondomem na głowie kosztuje dużo. Okej, tu jakiś... A, ten chyba z tym złotym zegarkiem, nie? Ja kiedyś miałem takiego agenta, ale go sprzedałem, bo chciałem, żeby było widać w nim zegarek. Ale przez to, że gram 4 na 3, to tego zegarka więcej czasu nie widziałem niż widziałem. Więc powiedziałem, no to chuj.
O! Ty, odłamek jakiegoś tutaj. Sir Bloody Loadmode. A to nie jest tego najlepszego? Sir Bloody Loadmode. Tak. Dostaliśmy odłamek tego ziutka najlepszego. No to dawaj dalej. Jeszcze jeden taki, znaczy jeszcze trzy takie odłamki mi daj. No same Feniksy tutaj wpadają z tego. Dobra, ale 30 do... Ale ty, mimo tego, że wpadają te Feniksy, czyli drop najgorszy, to tutaj się dużo nie traci, bo widzicie, trafiliśmy 30 dolków. Mimo, że trafiliśmy giga gówno. Ja w ogóle dopiero zobaczyłem 92% na Feniksa. Hej. No i M4 case, proszę bardzo, sobie pyk. Piąteczkę. Ale tu kurde, Welcome to the Jungle komuś poleciał, tak? O ty kurwa, co tu się stało? 168, 168-krotny profit. Gościu zakurwił. To co to jest? A my nic. Giga shit. M4 case. A w ogóle fajnie, że z M4 case leci i M4A4 i M4A1S. Spoko. Ale przez to jest dużo, dużo tych skinów. No i tu Fairy. Dobra, zostawiam to. Idę kurwa na bitwę, ty siutek. Oczywiście, że chcielibyście bitwę zobaczyć. Bitwa o skrzynię. Utwórz bitwę. I co tam było? USP. USP. Tak z dwie. AWP Stash 2. AWP Case 2. AK-47 Case 2. Agentów 2. I M4 Case 2. Proszę bardzo. Taki nasz podsumowanie na naszego odcinka. Na 4 graczy se zrobimy. Na klasycznym liczę, że jednak coś dzisiaj tutaj dla mnie jeszcze wleci, bo dropiło. Więc moje ego mówi mi, że to możemy wygrać. I zobaczymy. Okej. To gówno dało. AWP Stash, no. Niech da takie 40. O. Aha, a Heron kosztuje 2 złote tylko? Co jest? Myślę, że to jest jakaś taka trochę droższa ta AWP. Znaczy taka, że wiecie, chociaż zdychę. A tu taki chuj. Dobra. No na razie... O, WP Wildfire, 76 dolarów. No i chyba GG. I patrz, i ten jeszcze 13 dropi i mam najmniej i reverse mode by wszedł tutaj jak wściekły, kurwa. Ej, poczekaj. 42 Radiant Hazard.
Jeszcze 50 nadrobić, ty, to do zrobienia to jest. Teraz predatorka tego za 80. To jest do zrobienia. Oj, Barkowa. Ej, no 30, 38 dolarów. O, dobra, bo tu agenci już zostali, no to chujnia z grzybnią. No niestety, bitewka nie wygrana, ale ty, fajnie, fajnie poszła. Fajny profit dla wygranego. Dobra, także ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Nie zapominaj o tym, by sobie oczywiście używać tutaj kodu promocyjnego Svert, bo masz fajne bonusiki, przy okazji mi pomagasz. No i evencik się kończy, więc jeżeli chcesz jeszcze tutaj sobie coś przetestować, to oczywiście wbijaj, bo został jeden dzień 13 godzin. Jak to oglądasz, no to jeden dzień 12. <laughs> Jakoś tak. Także dziękuję bardzo, do usłyszenia w następnym filmie i siemano.